A gdybym ci powiedział, że kiedy zamkniesz oczy, to wszystko zniknie. A gdybym ci powiedział, że cały ten świat to całe staranie się o to, żeby dzieci miały, żeby inni mieli i tak dalej, kiedy zamkniesz oczy, zniknie. A gdybyś tak sobie to uzmysłowił, że jesteś tylko tu i teraz, tylko tu i teraz jesteś, tylko tu i teraz masz być szczęśliwy. W mojej obserwacji życia wielokrotnie widziałem różne sytuacje związane z dojściem do siebie samych, do pieniędzy. Widziałem ludzi i widzę, którzy się zarzynają, żeby tylko mieć ten kawałek podłogi. Miałem kiedyś <clears throat> bardzo wspaniałego, dlaczego miałem, bo niestety odszedł. Narodził się już na drugą stronę. Był bardzo mój bliski kolega i pracował u mnie, pracowaliśmy wcześniej razem, potem pracował dla mnie, potem zjechał do Polski. Cały okres czasu, jaki przebywał w UK, budował dom w Polsce. Dom przepiękny w Przemyślu. Przepiękny, cudowny, dla rodziny. Zostawił czwórkę dzieci. 3 czy 4 dziewczynki już teraz, ojej, przepraszam. Ale będąc w UK, je dał z najniższych półek w Tesco, odkładał każdy grosik, przepraszam, bo ten dom ma być zbudowany, bo budował dom. I zbudował ten dom. Kiedy dopiął ostatni guzik i zjechał do Polski i nie wiedział jeszcze, co ma ze sobą zrobić tam, próbował się różnych zajęć, aż w końcu mu zaklikało, w pełnym stresie. W zeszłym roku, na koniec roku odszedł. Miał 40 parę lat. 40 parę, czyli 2-3 lata. Kolejny mój kolega, z którym pracowałem, ta sama sytuacja, parę lat wcześniej. Pracował, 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 dom budował, w końcu go zbudował. Dzwonił jeszcze, zjechał do Polski. Dzwonił do mnie, że na tak zwany parapet przyjedź. I po 10 latach zbudował dom, <clears throat> czy po 15, skończył go. Powiedział jeszcze, pamiętam te słowa, zawieszam ostatni karnisz i przyjeżdżaj na parapet. I chwilę, chwilę później umarł. Pół roku później, bo jego dzieci już były dorosłe, wyprowadziły się, to było na wiosce, domek miał na wiosce. Nie chciały tam mieszkać. Pół roku później żona sprzedała to wszystko, bo po pierwsze to było za duże dla niej, po drugie dzieci nie chciały w takiej bryle mieszkać, bo się architektura zmieniła.
I ten cały pęd, ta cała praca poszła na sprzedaż. I gdybyś tak sobie uzmysłowił, uzmysłowiła, że żyjesz tu i teraz i twoje zmartwienia nikogo tak naprawdę nie obchodzą. To jest kreacja twoich zmartwień. Gdybyś sobie pozwolił, pozwoliła żyć w szczęściu i zamanifestował szczęście dla siebie i żył tym, co chcesz robić, żył miłością przede wszystkim do siebie, do otaczającego wszechświata. Przestał się martwić, bo przecież zamkniesz oczy i ciebie nie będzie. I całego twojego świata, który wykreowałeś. On znika. Zdaj sobie z tego sprawę. Bądź tylko dzisiaj. Bądź i żyj. Nie mówię, żebyś nie planował, żebyś nie kreował rzeczy. Kreuj wszystko, co chcesz, w pozytywnym myśleniu. Bo koniec końców to zniknie. Jest myśl, słowo, kreacja. Pamiętaj o tym. I pamiętaj też o tym, że wszystko, co cię otacza, jest dla ciebie. Tylko wybij się z tej skorupy i wyjdź na zewnątrz. Wyjdź na zewnątrz i zobaczysz, jaki świat jest piękny. Powodzenia.